Cześć, cześć, z tej strony ja, czyli Seven kropka P L, inaczej No One, inaczej nikt, czyli ktoś, kto może zmieniać nazwę w każdej chwili, bo nikt nie wymaga od niego tego, żeby była jedna nazwa, bo na, kanał nazywa się Nikt, więc jestem takim jakby duchem. I w dzisiejszym odcinku będziemy grali najbardziej broken kartą w całej grze, która właśnie będzie wychodziła, czyli Super Witch, czyli Super, Super Witch, która kosztuje sześć. Że dwa lata nie pokazywałem twarzy, teraz właśnie pokazuję, znowu po przerwie, więc mam nadzieję, że się cieszycie. A my już przechodzimy do challenge'u, na którym możemy zagrać tą właśnie kartą. Przepraszam, że nie ma dźwięku z gry. Super Witch, gramy właśnie takim deckiem, czyli Super Witch i tak dalej, i tak dalej. Zresztą widzicie to na ekranie, a my przechodzimy do pierwszej walki. Jesteśmy już na arenie, gramy pierwszą walkę z Miro, yy, który jest bez klanu. Wyrzucam, no od razu nie będę wyrzucał, wyrzucę sobie Wizarda, powinienem w sumie wyrzucić Zapa na y, jego wieżę. W sumie on też nie gra jakoś wybitnie. Ciekawe, czy to jest Double Elixir, dawno nie grałem tego challenge'u. Bo grałem na samym początku, o już wyrzucił Super Witch, która jest generalnie tak zła jak Night Witch była z początku. A może nawet gorsza, bo zamienia jeszcze te dziady skaczące. Zamienia jeszcze w świnie te wszystkie postacie, które nie powiem, że nie są uciążliwe. Są bardzo uciążliwe te świnie. I to jest postać, która za sześć ma więcej H P niż yy, normalna witchka. Potrafi zmieniać w świnie yy, jak Mother Witch, która kosztuje cztery i nie przeżywa Fireballa. I do tego wypuszcza sobie bacy w liczbie cztery, co tyle samo co yy, Skeletony, nawet szybciej trochę, więc yy, no generalnie to jest tak broken karta, jak kiedyś był mm, Mega Knight, za właśnie jak wychodził, yy, bo wtedy mówili P K z dashem jak Bandit. No, będę za chwilę komentował też, co robi nasz przeciwnik. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, że nie będę jakoś yy, bardzo zamulał. Wrzuć Electro Spirit? Electro Spirit, no, coś w tym stylu. On się chyba tak nazywał. Powiem tak, to jest, już sobie wyobrażam, jak będą, ja już sobie wyobrażam, jak będą yy, na arenie deki z Electro Giantem i do tego albo Elixir Golemem, yy, które będą miażdżyć po prostu wszystko i wszystkich, a zwłaszcza lawę. To już nie będzie tak, że sobie zagrasz, chwilę pograsz, może coś ugrasz, nie, bo będziesz zaspamiony, a Electro Giant to jest instant, już teraz, to jest instant przegrana na lawę. Grasz lawą, to masz duży problem, a zwłaszcza jak ma tornado w deku, to już jest w ogóle tragedia. Dobra, zdobywamy trzy gwiazdki, prawdopodobnie mamy dwie Mother Witch, znaczy dwie Mother Witch, dwie Super Witchki. Mamy jak na razie Yy, mamy jak na razie prowadzenie. Przepraszam, jeżeli coś wyrzuca yy, Goblin Barrel. My już powoli będziemy zakończać to spotkanie. Jeszcze tylko kilka ostatnich szlifów. Co ty, co ty robisz? X D. Dobra, ważne, że wygraliśmy. Dwie sekundy, jedna sekunda. Mamy to pierwsze zwycięstwo. A my spotykamy się w drugiej walce. I już jesteśmy w drugiej walce z Sultan Mirza z klanu B B C z levelem jedenastym, jak to turniejowy. Zresztą po co ja to o tym mówię w ogóle. Wyrzucamy Bombera. Nasz przeciwnik wyrzuca Super Witch. No nie no, ta karta jest strasznie przesadzona, to naprawdę ciężko cokolwiek zrobić, jeżeli ona idzie. Jeżeli nie ma się jednostek, które robią splash damage. Wrzucam arrowsy na yy, tą Firecracker. O, jeszcze wziął sobie Skeleton Kinga. Dobra. Jedna zabije drugą, ale mam tutaj problem ze świnkami. I za chwilę będę miał problem z... O, jednak nie będę miał problemu. Lecz to są duszki, więc mniejsza z nimi. On też jest dobrą postacią. Ten champion. Skeleton King. King. Bardzo dobra postać moim zdaniem. Hmm, chyba jedna z moich ulubionych, jeżeli chodzi o czempiony. A jeszcze jest y, bardzo z początku, która była broken. Y, jak ona się nazywała? Mm, Archer Queen. Ona jest, o, ona jest turbo przesadzona i bardzo ciężko się na nią gra. Będziemy mieli trójkę właśnie dzięki dwóm e, witchkom, mm, super witchkom, to się cały czas mylił. Nawet nie dostają e, tego damage'a od wieży, po prostu za dużo spamią. Normalne dwie witchki, witchki prawdopodobnie by już przegrały, a one nie, one, one sobie dają radę, bo mają szybsze, e, szybszy de-, deploy time, jeżeli chodzi o mm, wyrzucanie jednostek, więc no, no jest wysoka ta witchka. Wiem, że ja będę na nią polował w następnym, yy, na moim nowym koncie prawdopodobnie, które będzie, uwaga, uwaga, fanfary. Będzie powrót od zera do Challengera, z tym, że tym razem edycja jeden miesiąc. To znaczy, że teraz podniosły się standardy, już nie cztery tysiące, tylko pięć tysięcy. Prawda, dałbym radę to wbić w tydzień, ale to nie jest tak, że mi się chce grać cały czas tą grę, a chcę, żeby nie przejadła mi się tak szybko, więc yy, będziecie mieli po prostu cztery odcinki z najciekawszych tutaj, yy, z najciekawszych, yy, jakie są tylko możliwe walki, yy, z całego właśnie Wyzwania. Co tydzień będzie odcinek, w jeden dzień tygodnia, na przykład środę albo piątek, jeszcze nie wiem. Wiem, że jeszcze poza memami właśnie będzie wrzucany content gamingowy. Zapraszam Was dlatego do zasubskrybowania kanału. Mam nadzieję, że ten content Wam się spodoba. Mam nadzieję, że w ogóle będzie się wyświetlał, bo ostatni film Odchodzę z Clash Royale no niestety nie zrobił za dużych wyświetleń. Nie, że mnie to bardzo załamywało, bo i tak nie, nie, nie grałem wtedy Clash Royale. Poza tym to nie był film, z którego byłem bardzo zadowolony. Pod względem montażu owszem, pod względem moich wypowiedzi niekoniecznie, a zwłaszcza pod koniec, jeżeli pokazywałem już te walki, to w ogóle nie chciało mi się tego montować i wyszło to drętwo, jakbym w ogóle nie ćwiczył nagrywania nigdy. Mam nadzieję, że teraz bardzo dobrze mnie słychać i że sobie to zgram i że będzie generalnie bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jesteś zwycięzcą. Jesteś zwycięzcą. Wstaniesz, spadniesz, ale jesteś zwycięzcą. Musisz o tym pamiętać. Tak. Tak. To jest kolejna odklejka. Nieważne. Przy, przypomina mi się właśnie ten fragment tego jakże sławnego, sławnej wypowiedzi coacha jakiegoś tam, nie pamiętam jak on się nazywał. Wiem, że to był hit internetu swego czasu. Yy, że kim jesteś, jesteś zwycięzcą. Nawet reklamy w T-Mobile'u to się doczekało, więc no spoko, spoko. Nie no, ta witchka jest przesadzona. No jest przesadzona, no nie mogę powiedzieć, że nie jest, bo jest. I siedemset na wieży zostało. I myk na Mega Knight na wszystkich. No jest potężna, jest, jest potężna ta witchka. Wiem, że jeżeli nie grałbym lawą, grałbym prawdopodobnie tą kartą, dopóki nie dostanie nerfa, bo to jest pewne, że ona dostanie nerfa, to nie jest, nie jest nic, co będzie niespodziewane. No i mamy kolejne trzy gwiazdki, więc widzimy się już chyba w ostatnim meczu w tym spotkaniu. I jesteśmy już w kolejnym meczu z Osti D. Osti D. Harrogne, Osti D. Harogne, yy, właśnie tak, z klanu T. Amos, T. Amos, czyli chyba jakiś Włoch. Aj, nie trafię jej. Troszkę się przeliczyłem. Troszku. I mamy już jedną wieżę. Zostały jeszcze dwie. Główna, ale będziemy szli na główną, żeby pokazać dominację genetyczną tej postaci nad innymi postaciami, nad Witchką i Super... E, nad Witchką i Mother Witchką i Night Witchką. Jezus Maria, ale to jest tragedia, ta, ta karta to jest coś pięknego po prostu. Najbardziej broken karta, jaka tylko jest w tej grze. Aktualnie. Oprócz Electro Gianta, który cały czas jest broken. Bardzo ciężko grać, ja nie mając peki. Bo Inferno Dragon wystarczy tornado i już jest tak naprawdę po całej defensywie. Nie wiem, czym trzeba grać, żeby zdefować tego. Dlatego głównie mi też nie idzie na arenie.
I myk na Mother Witchkę Mega Knightem. To jest chyba jedyna kontra na nią. Będzie to miesiąc Mega Knightów na arenie, więc polecam się przygotować i kupić sobie ma maść na wiecie co, sami wiecie co. To akurat wyświetli się gdzieś tutaj ta właśnie maść na lupę. No i właśnie, mamy kolejną wygraną, ja się będę z wami żegnał. Widzimy się już w następny poniedziałek z odcinka najlepszych memów z jakiegoś, nie wiem, tam uniwersum, chyba zaczęło padać, z jakiegoś tam uniwersum. I mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Zostawcie łapkę, no i ja się z wami żegnam. Bye.